Jest godzina siódma dwadzieścia siedem, piętnastego listopada dwa tysiące dziewiętnastego rok, piątek. Przy telefonie Wojciech Jakóbik, redaktor naczelny Biznes Alert. Dzień dobry panu.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Niemcy przyjęły unijną dyrektywę gazową w sprawie Nord Stream dwa. Co to znaczy i jaka to dyrektywa?
Przyjęcie dyrektywy przez Niemców oznacza, że teoretycznie będzie można podporządkować prawu unijnemu projekt Nord Stream dwa, czyli gazociąg z Rosji do Niemiec, który ma ominąć Ukrainę i wpłynąć na rynek Europy Środkowo-Wschodniej tak, że Gazprom nie straci tutaj pozycji dominującej i stanie się to tylko teoretycznie, ponieważ Niemcy chcą zaimplementować tę dyrektywę w taki sposób, że w rzeczywistości nie zaszkodzi ona Nord Stream dwa w taki sposób, jak miała zaszkodzić w zgodzie z prawem europejskim i wdrożenie tej dyrektywy może rzeczywiście być niepełne. Komisja Europejska może teraz zainterweniować lub nie, bo ona będzie sprawdzać, czy dyrektywa jest wdrożona w odpowiedni sposób.
Rozłóżmy na części pierwsze to, co pan powiedział. Czego dotyczy dyrektywa, jak to brzmi?
Mhm. Dyrektywa gazowa wprowadza przepisy trzeciego pakietu energetycznego Unii Europejskiej na nowy, nową kategorię inwestycji, w której mieści się Nord Stream dwa. Te przepisy oznaczają, że Gazprom nie mógłby być jednocześnie dostawcą i operatorem gazociągu. Tak póki co jest, zgodnie z prawem rosyjskim, więc wymagałoby to zmiany tego prawa, wymagałoby to zmiany ekonomiki całego projektu, prawdopodobnie podniosłoby jego koszty, zmniejszyło zwrot dla rosyjskiego Gazpromu, no i opóźniło realizację tego projektu, który już teraz prawdopodobnie jest opóźniony o jakieś pół roku. Dlatego z punktu widzenia Polski byłby to jakiś krok naprzód, bo im później powstaje Nord Stream dwa, tym więcej jest czasu dla alternatyw, ale z punktu widzenia całej Unii Europejskiej byłby to sposób na zagwarantowanie, że każda inwestycja podlega temu samemu prawu i żaden monopolista, nawet Gazprom, nie może omijać regulacji europejskich. Natomiast Bundestag przyjął te regulacje w taki sposób, że prawdopodobnie będzie dążył do tego, żeby wyłączyć Nord Stream dwa zgodnie z prawem europejskim, zgodnie ze zrozumieniem prawa europejskiego przez Niemców, wyłączyć Nord Stream dwa spod, spod tej regulacji i już teraz jest dużo krytyki pod tym, pod adresem tej regulacji. Komisja Europejska ma uprawnienia, żeby sprawdzić, czy dyrektywa została w Bundestagu wdrożona zgodnie z jej oczekiwaniami i w razie czego zainterweniować. Tylko właśnie nie wiadomo, czy Komisja się na ten ruch zdecyduje.
Bo Niemcy są potężnym krajem i najpotężniejszym w Unii Europejskiej. A w jaki sposób Bundestag ominął dyrektywę europejską?
Pierwotnie dyrektywa zakładała w oryginalnym dokumencie, że wszystkie projekty, które nie zostały ukończone przed dwudziestym trzecim maja dwa tysiące osiemnastego roku, czyli pół roku temu, muszą podlegać tej dyrektywie. Nord Stream dwa jest cały czas w budowie, więc automatycznie podlegałby tej regulacji. I teraz mamy zapis w Bundestagu, który sugeruje, że wszystkie nowe inwestycje będą mogły podlegać tej dyrektywie, ale będzie można je wyłączyć spod niej do roku, jeżeli zostaną uwzględnione jakieś nadzwyczajne okoliczności. I te okoliczności to w domyśle na przykład fakt, że pięć europejskich firm wydało już kilka dobrych miliardów euro na dofinansowanie Nord Streamu drugiego, a zatem regulacja spowoduje straty dla tych firm, które już poniosły pewne koszty. W ten sposób można tłumaczyć uzasadnienie, dlaczego Nord Stream drugi jednak nie powinien zostać podporządkowany tej regulacji. No ale wcześniej już dyrektywa gazowa przeszła przez Komisję Europejską, została zatwierdzona przez Parlament Europejski, Rada Europejs-, Rada Unii Europejskiej, w której zasiadają wszystkie państwa unijne, w tym Niemcy, zgodziła się na tę dyrektywę, a teraz mamy do czynienia z pewnym, z pewną próbą ponownej dyskusji w ogóle na temat dyrektywy gazowej, która już została ustalona właśnie też z udziałem Niemiec.
I czasopisma, tak to się w języku mówi po polsku.
Tak jest.
Pamiętamy słynną aferę Rywina i tam dopisano i czasopisma i teraz Bundestag dopisał i czasopisma do tej w obronie Nord Stream, ale tam też jest uwzględniony Gazprom, a prawo rosyjskie i Rosja nie podlega dyrektywom unijnym.
W obronie Nord Stream. Ale chcąc działać na terenie Unii Europejskiej, Gazprom musi wypełniać regulacje e, europejskie. Jeśli dyrektywa gazowa ma zastosowanie względem Nord Stream dwa, to on nie może być jednocześnie operatorem i dostawcą. Jeśli prawo rosyjskie stanowi coś innego, to Gazprom musi je zmienić, żeby funkcjonować tutaj. Już znalazł sobie pewne rozwiązanie, czyli stworzy pozornie niezależną spółkę, która będzie operatorem, potem Gazprom będzie dostarczał gaz i rzeczywiście komisja nawet może takie rozwiązanie zatwierdzić, tylko że to też wymaga czasu. Rzeczywiście będzie bardzo trudno opóźnić ten projekt, ale, ale fakt, że będzie trzeba go dostosować do prawa europejskiego, spowoduje, że będzie on później. Nie zatrzymamy go, ale przynajmniej powstanie później. To opóźnienie, które jest prawdopodobnie teraz spowodowane między innymi przez długą decyzję Danii w sprawie odcinka duńskiego, wynosi już pewnie około pół roku i to już jest jakiś krok naprzód względem dyskusji, którą mieliśmy jeszcze w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy wydawało się przesądzone, że gazociąg powstanie i nie da się nic zrobić.
Ale to tylko pozorna gra, skoro Gazprom może powołać sobie spółkę, która jest operatorem, to w takim razie istoty zagadnienia to wszystko nie zmienia.
Komisja Europejska nie ma uprawnień od państw członkowskich do blokowania projektów tego typu. Państwa członkowskie nie przekazały jej takich kompetencji. Do tego dochodzi jeszcze wpływ Niemiec na działanie tej instytucji. Niestety jest on widoczny, bo czasami Komisja Europejska jest łagodniejsza wobec niektórych firm, jak na przykład Gazprom, a wobec innych jest bardzo stanowcza, jak na przykład wobec Microsoftu, Facebooka czy innych firm amerykańskich. To niestety widać. Zobaczymy, jak sobie będzie radzić nowa Komisja Europejska, ale w warunkach coraz większej swobody państw członkowskich, które się Komisji nie chcą kłaniać coraz bardziej, także Niemcy, no ten projekt Nord Stream dwa także e, łatwiej realizować, bo wspólna polityka generalnie w Unii Europejskiej e, ma problemy, a wspólna polityka energetyczna jest stale kwestionowana właśnie z użyciem projektów Gazpromu i to jest pewnie jeden z celów e, tego projektu z punktu widzenia polityki zagranicznej Rosji, która chce dzielić i rządzić w Europie.
Czy śledzi pan budowę Baltic Pipe?
Śledzę od początku.
I co?
No, budowa dopiero się zacznie. Teraz mamy przygotowania do budowy. Była ostateczna decyzja inwestycyjna, była zgoda środowiskowa w Danii, taka sama jak dla Nord Streamu drugiego. Z punktu widzenia środowiska ani Baltic Pipe, ani Nord Stream dwa prawdopodobnie nikomu ani niczemu nie zaszkodzą. Foki mogą spać spokojnie. Oba projekty są bezpieczne, bo są realizowane z wykorzystaniem pewnej technologii i Duńczycy dali zgodę Baltic Pipe'owi. Z tego względu trudno by im było nie wydać zgody wobec Nord Streamu drugiego. Tydzień później wydali w końcu tę zgodę. Ona y, pojawiła się później niż miała się pojawić, więc to i tak jest być może jakiś krok y, Duńczyków naprzeciw oczekiwań Polaków, Amerykanów, a być może po prostu działanie y, biurokracji. Tego nie jesteśmy w stanie zdiagnozować, ale Baltic Pipe dostał też tę zgodę i w przyszłym roku powinny rozpocząć się już pierwsze prace, które sprawią, że pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku będzie gotowy gazociąg, który w razie potrzeby pozwoli zrezygnować z dostaw z Rosji w ogóle i zamienić je na przykład na dostawy norweskie.
Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Wojciech Jakóbik, redaktor naczelny Biznes Alert, był gościem poranka Wnet na zegarze godzina siódma trzydzieści pięć.